Wyobraź sobie rok 1955. Pustynię w stanie Nevada i człowieka, który patrzy w niebo i widzi coś, czego nie potrafi wytłumaczyć. Świecący obiekt leci na wysokości, na której żaden znany samolot nie powinien się znajdować. Porusza się płynnie i bezszelestnie, a słońce odbija się od jego kadłuba, tworząc wrażenie nieziemskiej poświaty. Człowiek dzwoni na posterunek policji i melduje o niezidentyfikowanym obiekcie latającym, a funkcjonariusz zapisuje kolejne zgłoszenie w tym miesiącu, bo takich telefonów jest coraz więcej i nikt nie wie, co odpowiadać zaniepokojonym obywatelom. Tymczasem pilot tego obiektu siedzi w ciasnej kabinie w skafandrze przypominającym strój astronauty, oddycha czystym tlenem i wykonuje ściśle tajną misję, o której nie dowie się ani policjant, ani człowiek zgłaszający obserwacje, ani nawet większość generałów amerykańskich sił powietrznych. Ten świecący obiekt to nie statek kosmiczny przybyszów z innej planety, lecz samolot Lockheed U-2, najbardziej sekretny projekt lotniczy Stanów Zjednoczonych. Maszyna, która przez następne 60 lat będzie latać na granicy kosmosu i zbierać informacje wywiadowcze z całego świata. Historia tego niezwykłego samolotu zaczyna się kilka lat wcześniej, kiedy amerykańscy strategzy uświadomili sobie, że mają poważny problem. Związek Radziecki był przeciwnikiem potężnym i całkowicie zamkniętym, a Waszyngton nie miał pojęcia, co tak naprawdę dzieje się za żelazną kurtyną. Ile bombowców strategicznych posiada Moskwa? Gdzie znajdują się bazy wojskowe? Jak zaawansowany jest radziecki program nuklearny? Na te pytania nie było odpowiedzi, a niepewność rodziła strach, który mógł doprowadzić do katastrofalnych decyzji.
Jedynym sposobem na zdobycie informacji była rozpoznanie lotnicze, ale dotychczasowe metody okazywały się niewystarczające. Zmodyfikowane bombowce Boeing RB-47 latały wprawdzie nad terytorium przeciwnika, ale radzieckie myśliwce stawały się coraz szybsze, a systemy obrony powietrznej coraz skuteczniejsze. Kilka maszyn zostało zestrzelonych, zginęli lotnicy, a każdy taki incydent groził eskalacją międzynarodowego konfliktu. Amerykanie potrzebowali czegoś zupełnie nowego, samolotu, który będzie latał tak wysoko, że żaden myśliwiec ani żadna rakieta nie zdoła go dosięgnąć. Różne firmy lotnicze przedstawiły swoje propozycje, ale wszystkie opierały się na konwencjonalnych rozwiązaniach, większych silnikach, mocniejszych konstrukcjach i lepszym wyposażeniu. Wtedy na scenę wkroczył Clarence Kelly Johnson, genialny konstruktor z firmy Lockheed, który kierował tajnym oddziałem o nazwie Skunk Works. Johnson przedstawił projekt tak radykalny, że początkowo wojskowi uznali go za żart. Jego samolot miał mieć skrzydła o rozpiętości ponad 24 metrów, czyli niemal jak duży samolot pasażerski, ale kadłub wąski jak u myśliwca.
Maszyna miała latać na wysokości ponad 20 km, gdzie powietrze jest tak rozrzedzone, że konwencjonalne silniki nie mogą pracować, a ciśnienie jest tak niskie, że krew człowieka zaczyna wrzeć bez specjalnego skafandra. Johnson proponował rezygnację z wszelkiego uzbrojenia, minimalną ilość wyposażenia i tak lekką konstrukcję, że samolot będzie właściwie zmotoryzowanym szybowcem. Wojskowi kręcili głowami, bo projekt wydawał się zbyt ryzykowny i zbyt dziwaczny, ale Central Intelligence Agency dostrzegła w nim potencjał i zdecydowała się sfinansować budowę prototypu. Prace ruszyły w atmosferze absolutnej tajemnicy. Pieniądze na projekt przekazywano przez ukryte kanały, a niektóre przelewy trafiały bezpośrednio do domu Johnsona, żeby nie zostawiać śladów w oficjalnych dokumentach. Części zamawiano pod pretekstem innych programów, a cały zespół inżynierów pracował w izolacji od reszty firmy. Kiedy nadszedł czas na testy, potrzebna była baza z dala od ciekawskich oczu. Miejsce, gdzie można latać bez ryzyka, że ktoś zobaczy tajny samolot i zacznie zadawać pytania. Wybór padł na wysuszone jezioro na pustyni Nevada, instalację wojskową tak tajną, że oficjalnie nie istniała na żadnej mapie. Miejsce to otrzymało wiele nazw kodowych, ale jedna z nich przeszła do historii i stała się symbolem wszystkich tajemnic amerykańskiego rządu. Była to Strefa 51. Pierwszy prototyp U-2 został ukończony latem 1955 roku i natychmiast przewieziony na pustynię Nevada, gdzie czekał na niego pas startowy wymalowany na wyschniętym dnie jeziora. Inżynierowie planowali rozpocząć od prób kołowania, czyli jazdy po pasie z niewielką prędkością, żeby sprawdzić działanie podwozia i systemów sterowania. Jednak już podczas pierwszej próby, kiedy maszyna rozpędziła się do zaledwie około 130 km na godzinę, wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Ogromne skrzydła wygenerowały tak potężną siłę nośną, że samolot sam oderwał się od ziemi i wzbił w powietrze, chociaż nikt tego nie planował. Pilot musiał improwizować lądowanie, a inżynierowie zrozumieli, że stworzyli maszynę o właściwościach aerodynamicznych przekraczających ich najśmielsze oczekiwania. Konstrukcja U-2 była tak nietypowa, że łamała niemal wszystkie zasady projektowania samolotów wojskowych tamtej epoki. Zacznijmy od podwozia, które samo w sobie stanowiło rewolucję. Zamiast klasycznego układu z trzema goleniami, Johnson zastosował tak zwane podwozie rowerowe, czyli dwie podpory ustawione w linii pod kadłubem, jedną z przodu i jedną z tyłu.
Taka konfiguracja pozwalała zaoszczędzić setki kilogramów masy, ale stwarzała oczywisty problem, bo samolot nie mógł utrzymać równowagi na ziemi. Rozwiązaniem były dodatkowe podpory umieszczone pod skrzydłami, ale te nie chowały się do kadłuba jak normalne podwozie, lecz po prostu odpadały podczas startu i zostawały na pasie. Mechanicy musieli je potem zbierać i zakładać z powrotem przed następnym lotem, a podczas lądowania samolot kładł się na jedno skrzydło, które ocierało o ziemię specjalną tytanową płozą. Równie niezwykłe było paliwo, które napędzało silnik tej maszyny.
Zwykły nafta lotnicza na wysokości ponad 20 km zachowuje się niestabilnie, zaczyna parować i może zapalić się w niewłaściwym momencie, co grozi eksplozją silnika.
Inżynierowie musieli opracować specjalne paliwo termostabilne oznaczone symbolem JPTS, które zachowywało właściwości nawet w ekstremalnych warunkach niskiego ciśnienia. Problem polegał na tym, że produkcja tego paliwa była niezwykle kosztowna. Litr JPTS kosztował 3 razy więcej niż standardowa nafta lotnicza, a każdy samolot potrzebował tysięcy litrów na jedną misję. Paliwo trzeba było transportować z amerykańskich rafinerii na bazy za granicą specjalnymi samolotami, bo nie można go było kupić nigdzie indziej na świecie. Przez wiele lat stanowiło to poważne obciążenie logistyczne i finansowe dla całego programu. Ale prawdziwym wyzwaniem było utrzymanie przy życiu człowieka, który miał pilotować tę maszynę. Na wysokości 21 km ciśnienie atmosferyczne jest tak niskie, że płyny ustrojowe zaczynają wrzeć w temperaturze ciała ludzkiego, a utrata szczelności kabiny oznacza śmierć w ciągu kilkunastu sekund. Piloci U-2 musieli nosić specjalne skafandry ciśnieniowe, które początkowo były zmodyfikowanymi kombinezonami lotniczymi, ale z czasem ewoluowały w prawdziwe stroje kosmiczne. Ostatecznie lotnicy U-2 zaczęli używać tych samych skafandrów co astronauci programu wahadłowców Space Shuttle, charakterystycznych pomarańczowych kombinezonów z pełną hermetyzacją, własnym systemem podawania tlenu i możliwością jedzenia przez rurkę. Skafander posiadał nawet toaletę podłączoną do specjalnego zbiornika pod fotelem, bo misje trwały często 8 lub nawet 10 godzin. Latanie U-2 było doświadczeniem tak wymagającym, że piloci nazywali to tańcem ze smokiem.
Ogromne skrzydła generowały potężną siłę nośną, ale jednocześnie czyniły samolot niezwykle czułym na każdy podmuch wiatru i turbulencje. Na niskich wysokościach podczas startu i lądowania stery były tak ciężkie, że piloci musieli używać całej siły rąk, żeby utrzymać kontrolę nad maszyną.
Na wysokości przelotowej problem był odwrotny. Samolot stawał się tak czuły, że najmniejszy ruch drążka powodował gwałtowną reakcję. Co gorsza, różnica między prędkością maksymalną a minimalną na dużej wysokości wynosiła zaledwie kilkanaście kilometrów na godzinę, więc pilot musiał przez cały lot utrzymywać prędkość z chirurgiczną precyzją. Zbyt szybko oznaczało uszkodzenie konstrukcji, zbyt wolno oznaczało utratę siły nośnej i niekontrolowany spadek. Procedura lądowania była tak skomplikowana, że wymagała pomocy z ziemi. Drugi pilot jechał za lądującym samolotem w szybkim samochodzie i przez radio podawał dokładną wysokość nad pasem, bo z ciasnej kabiny U-2 widoczność była bardzo ograniczona. W odpowiednim momencie pilot celowo wprowadzał maszynę w stan przeciągnięcia, czyli chwilowej utraty siły nośnej, i samolot opadał na pas z wysokości kilkudziesięciu centymetrów. Każde lądowanie wyglądało jak kontrolowana katastrofa, a statystyki wypadków w programie U-2 były znacznie wyższe niż w jakiejkolwiek innej jednostce lotniczej amerykańskich sił powietrznych.
Pod koniec 1955 roku pierwsze egzemplarze U-2 były gotowe do służby operacyjnej, a Centralna Agencja Wywiadowcza opracowała już szczegółowe plany ich wykorzystania. Samoloty rozmieszczono na bazach w Europie Zachodniej, przede wszystkim na terytorium Republiki Federalnej Niemiec, skąd mogły dosięgnąć najważniejszych celów wywiadowczych w bloku wschodnim. Początkowo misję prowadzono ostrożnie, latając nad państwami Europy Wschodniej i testując reakcję radzieckiej obrony przeciwlotniczej. Wyniki były lepsze niż ktokolwiek mógł się spodziewać, bo radzieckie radary wprawdzie wykrywały tajemnicze obiekty na ekranach, ale ani myśliwce, ani artyleria przeciwlotnicza nie były w stanie dosięgnąć intruza lecącego na wysokości ponad 20 kilometrów. Sowieccy piloci startowali w pościg i wspinali się na maksymalny pułap swoich maszyn, ale U-2 pozostawał kilka kilometrów wyżej, całkowicie poza ich zasięgiem. Pierwsza misja nad terytorium Związku Radzieckiego odbyła się 4 lipca 1956 roku, w dniu amerykańskiego Święta Niepodległości. Samolot wystartował z bazy w Wiesbaden i przez kilka godzin fotografował instalacje wojskowe w europejskiej części Rosji, a następnie bezpiecznie wrócił do bazy. Zdjęcia wykonane podczas tego lotu miały rozdzielczość pozwalającą rozpoznać obiekty wielkości zaledwie kilku metrów z wysokości ponad 20 kilometrów, co w tamtych czasach było osiągnięciem technicznym graniczącym z cudem.
Analitycy wywiadu mogli policzyć samoloty na lotniskach, zidentyfikować typy czołgów w bazach wojskowych i ocenić postępy w budowie nowych instalacji przemysłowych.
Przez następne 4 lata U-2 wykonały dziesiątki misji nad Związkiem Radzieckim, penetrując przestrzeń powietrzną od Morza Bałtyckiego po Syberię.
Jednym z najważniejszych odkryć tego programu było zlokalizowanie tajnego kompleksu w pobliżu miejscowości Tiuratam w Kazachstanie. Zdjęcia lotnicze ujawniły ogromny plac budowy z wielkimi rampami startowymi i rozległą infrastrukturą, której przeznaczenie było początkowo niejasne. Analitycy doszli do wniosku, że Sowieci budują tam poligon do testowania rakiet balistycznych dalekiego zasięgu, ale skala przedsięwzięcia sugerowała coś więcej niż tylko program wojskowy. Amerykanie nie musieli długo czekać na wyjaśnienie tej zagadki, bo 4 października 1957 roku ze sfotografowanego kompleksu wystrzelono rakietę, która wyniosła na orbitę pierwszy sztuczny satelita Ziemi. Cały świat usłyszał sygnały nadawane przez Sputnika, a miejsce sfotografowane przez U-2 przeszło do historii jako kosmodrom Bajkonur. Sukces Sputnika wywołał w Stanach Zjednoczonych reakcję bliską panice, ale nie ze względu na sam satelita, lecz z powodu rakiety, która go wyniosła. Jeśli Sowieci potrafili umieścić obiekt na orbicie, to znaczyło, że posiadają rakiety zdolne przenieść głowicę nuklearną na drugą stronę globu. Międzykontynentalne pociski balistyczne zmieniały całkowicie równowagę sił, bo w przeciwieństwie do bombowców nie można ich było zastrzelić ani powstrzymać w żaden znany sposób. Amerykańscy politycy i wojskowi potrzebowali pilnie informacji o tym, jak zaawansowany jest radziecki program rakietowy i ile takich pocisków posiada Moskwa. Odpowiedzialność za zdobycie tych informacji spadła ponownie na pilotów U-2.
Misje wywiadowcze zintensyfikowano, a samoloty zaczęły operować nie tylko z baz w Europie, ale także z Turcji i Pakistanu, skąd mogły dosięgnąć centralnych i wschodnich regionów Związku Radzieckiego. Odkryto kolejne poligony rakietowe, śledzono postępy w budowie wyrzutni i magazynów, a zebrane dane pozwalały oszacować rzeczywisty potencjał przeciwnika. Okazało się, że sytuacja nie jest tak dramatyczna, jak sugerowali niektórzy eksperci. Sowieci posiadali znacznie mniej rakiet międzykontynentalnych, niż się obawiano, a ich program był wciąż w fazie rozwoju. Informacje zdobyte przez U-2 pomogły uspokoić nastroje w Waszyngtonie i zapobiec pochopnym decyzjom o wyścigu zbrojeń. Jednak każda misja nad terytorium wroga wiązała się z ryzykiem, które rosło z każdym miesiącem. Radzieccy inżynierowie pracowali intensywnie nad nowymi systemami obrony powietrznej, a wywiad donosił o postępach w rozwoju rakiet Ziemia-Powietrze, zdolnych dosięgnąć celów na ekstremalnych wysokościach. Piloci U-2 wiedzieli, że ich przewaga nie będzie trwać wiecznie, a każdy lot mógł być ostatnim. Mimo to kontynuowali misję, bo alternatywą była ślepota wywiadowcza i niepewność, która mogła kosztować znacznie więcej niż życie pojedynczego pilota.
W kieszeni każdego z nich znajdowała się srebrna moneta zawierająca ukrytą igłę nasączoną trucizną, na wypadek gdyby musieli dokonać ostatecznego wyboru między śmiercią a pojmaniem przez wroga.
Wiosną 1960 roku Centralna Agencja Wywiadowcza zaplanowała serię ambitnych misji nad Związkiem Radzieckim, których celem było sfotografowanie najnowszych instalacji rakietowych w głębi kraju. Pierwsza z nich odbyła się w kwietniu i zakończyła się sukcesem. Samolot wystartował z bazy w Pakistanie, przeleciał nad południowymi regionami Rosji i bezpiecznie wylądował w Iranie. Powodzenie tej operacji uśpiło czujność planistów, którzy zdecydowali się na jeszcze bardziej ryzykowne przedsięwzięcie. Druga misja miała być najdłuższą w historii programu. Pilot miał wystartować z pakistańskiego Peszawaru, przelecieć przez całe terytorium Związku Radzieckiego ze wschodu na zachód i wylądować w norweskim Bodo. Trasa o długości prawie 6000 km prowadziła nad kilkunastoma obiektami o znaczeniu strategicznym, w tym nad poligonami rakietowymi i ośrodkami badań nuklearnych. Do wykonania tej misji wyznaczono jednego z najbardziej doświadczonych pilotów programu, 30-letniego Francisa Gary'ego Powersa z Virginii. Powers latał na U-2 od 4 lat i miał za sobą dziesiątki godzin spędzonych nad wrogim terytorium. Znał maszynę doskonale i cieszył się opinią zimnego profesjonalisty. Start zaplanowano początkowo na 28 kwietnia, ale zła pogoda nad celami wywiadowczymi wymusiła przesunięcie terminu. Ostatecznie Powers wystartował 1 maja 1960 roku, w dniu, kiedy Związek Radziecki obchodził Święto Pracy i organizował wielkie parady wojskowe w Moskwie. Data okazała się fatalna w skutkach, bo mniejszy niż zwykle ruch lotniczy ułatwił radzieckim operatorom radarów śledzenie samotnego echa przemieszczającego się przez ich przestrzeń powietrzną.
Radziecka obrona przeciwlotnicza namierzyła U-2 niemal natychmiast po przekroczeniu granicy i przez następne godziny desperacko próbowała zestrzelić intruza. Myśliwce MiG-19 startowały jeden za drugim, ale żaden nie zdołał wznieść się wystarczająco wysoko. Samolot Powersa pozostawał kilka kilometrów ponad ich pułapem maksymalnym. Wobec bezsilności lotnictwa dowódcy obrony powietrznej postawili wszystko na nowe rakiety przeciwlotnicze S-75, które teoretycznie mogły dosięgnąć celów na wysokości ponad 20 kilometrów. Jednak nikt jeszcze nie testował ich w prawdziwych warunkach bojowych i nie było pewności, czy rzeczywiście zdołają trafić tak trudny cel. Powers leciał nad Uralem, zbliżając się do przemysłowego miasta Swierdłowsk, kiedy jego szczęście w końcu się skończyło. Dywizjon rakiet S-75 wystrzelił salwę trzech pocisków w kierunku samolotu, a jeden z nich eksplodował kilkadziesiąt metrów za ogonem U-2. Fala uderzeniowa i odłamki zniszczyły tylną część kadłuba, uszkodziły silnik i oderwały jedno skrzydło, a samolot natychmiast stracił sterowność i zaczął spadać, wirując wokół własnej osi.
Powers próbował uruchomić procedurę katapultowania, ale uszkodzona kabina zablokowała mechanizm i pilot musiał ręcznie otworzyć osłonę i wypaść z maszyny. Udało mu się otworzyć spadochron i po kilkunastu minutach wylądował na polu niedaleko wsi Powarnia, gdzie natychmiast został schwytany przez miejscowych chłopów. W Waszyngtonie początkowo nie zdawano sobie sprawy z powagi sytuacji. Kiedy samolot Powersa nie dotarł do Norwegii w planowanym czasie, Centralna Agencja Wywiadowcza założyła najgorsze, czyli że maszyna została zestrzelona, a pilot zginął. Według obliczeń ekspertów samolot spadający z wysokości 21 km powinien ulec całkowitemu zniszczeniu przy zdarzeniu z ziemią, a człowiek nie miał szans przeżyć takiego upadku. Administracja prezydenta Eisenhowera przygotowała więc oficjalną wersję wydarzeń, według której samolot meteorologiczny NASA prowadzący badania atmosferyczne nad Turcją zniknął z radarów i prawdopodobnie uległ awarii. Przez kilka dni rzecznik Białego Domu rozbudowywał tę historię, dodając szczegóły o rzekomych problemach z systemem tlenowym i sugerując, że nieprzytomny pilot mógł przypadkowo wlecieć w radziecką przestrzeń powietrzną. Nikita Chruszczow obserwował te wysiłki z rozbawieniem, bo wiedział coś, o czym Amerykanie nie mieli pojęcia. Samolot wprawdzie rozpadł się podczas upadku, ale jego szczątki nie spłonęły i radzieccy inżynierowie zdołali odzyskać większość wraku, łącznie z aparatami fotograficznymi i nienaświetlonymi klimami. Co ważniejsze, Francis Gary Powers żył i znajdował się w rękach radzieckich służb bezpieczeństwa, gotowy zeznawać o prawdziwym charakterze swojej misji. 7 maja, kiedy Amerykanie wciąż trzymali się wersji o samolocie NASA, Chruszczow wystąpił na sesji Rady Najwyższej i z triumfem ogłosił zestrzelenie amerykańskiego samolotu szpiegowskiego. Następnego dnia przedstawił światu żywego pilota i fragmenty wraku, a kłamstwa Waszyngtonu stały się widoczne dla całego świata. Skandal związany z zestrzeleniem Powersa miał natychmiastowe konsekwencje polityczne na najwyższym szczeblu. Prezydent Eisenhower został publicznie upokorzony, bo cały świat widział, jak amerykańska administracja przez tydzień rozpowszechniała kłamstwa o samolocie meteorologicznym. Zaplanowane na połowę maja spotkanie na szczycie między Eisenhowerem a Chruszczowem w Paryżu zakończyło się fiaskiem, bo radziecki przywódca zażądał oficjalnych przeprosin, których Amerykanie odmówili. Stosunki między supermocarstwami zamarzły na długie miesiące, a wszystkie loty U-2 nad terytorium Związku Radzieckiego zostały natychmiast i bezterminowo zawieszone.
Powers trafił przed radziecki sąd i został skazany na 10 lat więzienia za szpiegostwo, ale nie odsiedział całego wyroku. W lutym 1962 roku wymieniono go na most Glienicke w Berlinie na radzieckiego agenta Rudolfa Abla w transakcji, która stała się symbolem zimnowojennej wymiany szpiegów. Koniec lotów nad Związkiem Radzieckim nie oznaczał jednak emerytury dla U-2, bo na świecie nie brakowało innych miejsc wymagających dyskretnej obserwacji z dużej wysokości. Już kilka miesięcy po skandalu z Powersem samoloty wznowiły operacje, tym razem koncentrując się na regionach, gdzie radziecka obrona przeciwlotnicza nie była tak rozwinięta. Jesienią 1962 roku U-2 odegrały kluczową rolę w najbardziej niebezpiecznym kryzysie całej zimnej wojny. 14 października pilot major Richard Heyser wykonał lot rozpoznawczy nad zachodnią Kubą i przywiózł zdjęcia, które wywołały alarm w Białym Domu.
Analitycy zidentyfikowali na fotografiach radzieckie rakiety balistyczne średniego zasięgu, zdolne przenieść głowice nuklearne na większość terytorium Stanów Zjednoczonych. Przez następne 13 dni świat balansował na krawędzi wojny atomowej, a U-2 latały nad Kubą kilka razy dziennie, dostarczając aktualne informacje o postępach w budowie radzieckich stanowisk rakietowych. 27 października doszło do tragedii, kiedy radziecka załoga wyrzutni S-75 zestrzeliła U-2 pilotowanego przez majora Rudolfa Andersona. Anderson zginął na miejscu, stając się jedyną ofiarą śmiertelną kryzysu kubańskiego po stronie amerykańskiej. Jego śmierć nie powstrzymała jednak misji wywiadowczych, a informacje zdobyte przez U-2 pomogły dyplomatom wynegocjować porozumienie, które zakończyło kryzys bez użycia broni nuklearnej. Równolegle z operacjami na Karaibach U-2 prowadziły intensywną działalność wywiadowczą w Azji, gdzie Centralna Agencja Wywiadowcza utworzyła tajną eskadrę na Tajwanie. Jednostka nosiła nazwę Czarne Koty i była obsadzona pilotami z tajwańskich sił powietrznych, którzy wykonywali misje nad Chińską Republiką Ludową. Pekin dysponował jednak radzieckimi systemami obrony przeciwlotniczej i chilijscy operatorzy rakiet S-75 okazali się równie skuteczni jak ich radzieccy instruktorzy. W ciągu lat 60. Chińczycy zestrzelili 5 tajwańskich U-2, co stanowiło najwyższe straty programu w pojedynczym regionie operacyjnym. Mimo to loty kontynuowano aż do 1974 roku, kiedy ocieplenie stosunków amerykańsko-chińskich sprawiło, że szpiegowanie Pekinu stało się politycznie niewygodne.
W następnych dekadach U-2 przeszły kolejne modernizacje, które przedłużyły ich życie operacyjne daleko poza najśmielsze przewidywania konstruktorów.
Wersja U-2R z końca lat 60. otrzymała wydłużony kadłub, powiększone skrzydła o rozpiętości 31 metrów i znacznie większe przedziały na wyposażenie wywiadowcze. Masa startowa wzrosła niemal dwukrotnie, ale nowe silniki zapewniały odpowiednią moc, a komfort pracy pilotów znacząco się poprawił. W latach 80. powstała wersja TR-1, przeznaczona do rozpoznania taktycznego w Europie, a w 90. wszystkie samoloty zunifikowano do standardu U-2S z jeszcze nowocześniejszymi systemami łączności satelitarnej, pozwalającymi przesyłać dane wywiadowcze w czasie rzeczywistym. Ironia losu sprawiła, że U-2 przeżył swojego następcę. Legendarny SR-71 Blackbird, samolot latający z prędkością ponad 3 machów na wysokościach przekraczających 25 km, został wycofany ze służby w 1998 roku ze względu na astronomiczne koszty eksploatacji. Tymczasem skromny U-2, projektowany jako prowizoryczne rozwiązanie na kilka lat, wciąż pozostaje w służbie amerykańskich sił powietrznych. Podczas operacji Pustynna Burza w 1991 roku samoloty te wykonały 260 lotów bojowych i dostarczyły niemal 90% danych rozpoznawczych w czasie rzeczywistym. Dziś, ponad 60 lat od pierwszego lotu, około 30 maszyn U-2 nadal patroluje niebo, a producent Lockheed Martin twierdzi, że przy odpowiedniej konserwacji mogą latać jeszcze przez następne dwie dekady.
Jeśli ta historia pokazała Ci fascynujący świat zimnowojennego szpiegostwa i niezwykłej inżynierii,
zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, o jakim samolocie chciałbyś usłyszeć następnym razem. Subskrybuj kanał i włącz dzwonek powiadomień, żeby nie przegapić kolejnych opowieści o maszynach, które zmieniły historię.